Witajcie bardzo serdecznie na kanale Light is Coming, tutaj Dawid i dzisiaj porozmawiamy o cierpieniu. Jesteście gotowi? Cierpienie. Hmm. Wielu z nas, w sumie wszyscy ludzie na świecie, choćbyśmy nie wiem jak bardzo byli różni od siebie, to każdy z nas dostąpił tej przyjemności cierpienia. I wcale się nie nabijam z tego tematu, bo każdy cierpiał w jakiś sposób. Te cierpienie potrafi wrzucić nas na taką drogę mroczną, że nikomu, nawet największemu wrogowi często nie życzymy takiej drogi ciemności. Ale żyjąc w pewnej iluzji i żyjąc poprzez ego, nie ma bata, żebyśmy nie trafiali na momenty cierpienia w życiu. I na tym kończymy film. Dziękuję za to. <laughs> Dobra. Ale nie o tym jest ten film, żeby sobie teraz mówić o tym, o ja cierpiałem tak, a wy cierpialiście tak, a teraz w komentarzach napiszcie mi, jak wszyscy cierpieliśmy i teraz poklepmy się po pleckach i do widzenia. Tylko chciałbym omówić coś, co ostatnio do mnie też przyszło, dlatego to jest taki fajny, świeży temat. Ale z czego w ogóle wynika cierpienie? Cierpienie wynika z przywiązania, ponieważ przywiązujemy się do konkretnych rzeczy, do konkretnych ludzi. I tutaj właśnie działa często ego, które nazywa to jako moje, moje, moje życie, moje ciało, mój dom, mój samochód, moja partnerka, mój partner, mój syn, moja córka. I cierpimy, gdy te wszystkie rzeczy nie spełniają naszych oczekiwań i cierpimy, gdyż bardzo często w naszym życiu, które, umówmy się, jest zmienne i to każdy wie, w buddyzmie mówi się anicca. Anicca, czyli zmiana. Anicca, czyli przemijanie. Wszystko przemija i o tym każdy z nas wie. Wiemy o tym doskonale, że ludzie się rodzą i umierają. Wszyscy to wiemy. Wiemy też, że ktoś może przyjść i odejść, że jakaś rzecz jest i się psuje.
Że teraz mamy taką pracę, a za chwilę możemy mieć inną pracę. Że teraz mamy pieniądze, a za chwilę możemy ich nie mieć. I każdy to wie. No nie ma osoby, która teraz oglądając ten film mówi: co? To ja, ja myślałem, że to jest stałe. <laughs> Więc to wiemy. A jednak cierpimy. Jak umiera nam bliska osoba, cierpimy. Jak tracimy jakąś rzecz, cierpimy. Jak twój syn bądź twoja córka nie idą tą drogą, którą sobie wyobrażaliśmy, jako wielki pisarz, wielki mm, astronauta, sportowiec, jako pani doktor, a może pani minister, czy ministra teraz, jak to się mówi, przepraszam, <laughs> to cierpimy, ponieważ pewne nasze oczekiwania, które stworzyło nasze ego, nie są spełnione. No i wracając jeszcze do samego przywiązania. Przywiązanie rodzi cierpienie. Te cierpienie wynika z dwóch prostych spraw, czyli pragnienia czegoś lub niechęci czegoś lub kogoś. Pragniemy jakiejś sytuacji, bądź jesteśmy niechętni pewnej sytuacji. I kiedy coś się dzieje w jedną bądź w drugą stronę, czy to jest dobre i złe, no to wszystko kwestia nazewnictwa naszego umysłu, to zależy, w którą stronę to poszło, doznajemy pewnych uczuć i zaczynamy ich albo pragnąć, albo bardzo jesteśmy zniechęceni i robimy wszystko, żeby tego nie było. Bez względu, w którą stronę to idzie, dąży to do cierpienia. No bo teraz, wiecie, powiem, jak to? To te dobre rzeczy, które sprawiają, że uśmiechamy się, które sprawiają, że mamy jakiś cel w życiu, to są złe? Ani jedno, ani drugie nie jest złe. Ale jednocześnie chcę w jasny sposób podkreślić, że prowadzi do cierpienia. Bo zawsze, kiedy do czegoś się przywiązujemy, ego włącza oczekiwania. Oczekiwania, które albo się spełniają, bądź nie. A jak się coś spełnia pozytywnego, to ego zapomina o tym, że to też przeminie, anicca. I to jest niesamowite w tym wszystkim, że kiedy sobie to uświadamiamy, to dalej jest to tylko i wyłącznie na poziomie intelektualnym. Bo wielu z Was wie, i nieprzypadkowo oglądacie ten film, że to jest prawda. Sami macie taką pewnie prawdę w sobie. Zgadzacie się teraz, mówicie, tak, no nie powiedziałeś w sumie nic nowego. To fakt. <laughs> Zrozumienie tego to jedno. I w ogóle ten cały odcinek ma się opierać na tym, żeby wejść tylko w teorię. Dla tych, którzy dopiero to poczuli, jest to pierwszy krok do tego, by zrozumieć, z czego wynika w ogóle cierpienie. A następne kroki to w praktyce pozbyć się cierpienia, uwolnić się od cierpienia. A żeby uwolnić się od cierpienia, trzeba oczyścić umysł. A żeby oczyścić umysł, to trzeba oczyścić umysł.
A bez pałacu nie ma pałacu.
Zrównoważony i czysty umysł zaczyna coraz mniej reagować automatycznie na pewne bodźce. Czy one są pozytywne dla naszego umysłu, czy negatywne. Jesteśmy w równowadze. Przestajemy wchodzić ze skrajności w skrajność, bo żadna skrajność nie jest dobra. Co nie? <laughs> Zrównoważony i czysty umysł to umysł, który zaczyna z nami współpracować, współpracuje z duszą, która ma kierunek, w którym powinniśmy w naszym życiu podążać, żeby się spełniać. I ten umysł zaczyna nie walczyć z tym celem, a odważnie kroczyć i rozwiązywać pewne sytuacje. Zrównoważony i czysty umysł to spokojny umysł, który nie reaguje nawykowo, automatycznie. To oczywiście jest bardzo proste, kiedy się to mówi. W teorii wszystko jest proste, bo teoria wchłonie wszystko. Możemy przeczytać tysiące pięknych książek, posłuchać niesamowitych mistrzów, Buddę, Jezusa, jakichkolwiek mistrzów, którzy znajdują się teraz w tej rzeczywistości u nas. To wszystko jest piękna prawda, ale ich prawda. Tych ludzi, którzy to akurat mówili. Tak jak u mnie jest moja prawda, dla was koncepcja. Nikomu nigdy nie ufajcie w stu procentach, ponieważ każdy musi swoją prawdę znaleźć w sobie. Doznać ją prawdziwie w sobie. Przeczytanie książki to jest pierwszy krok, bo możecie się z tym zgadzać. Sprawdzenie tego, co jest w tej książce, to jest dopiero wejście w swoją prawdę. Ale poczucie tego wewnętrznie w każdym doznaniu w swoim ciele to jest prawda objawiona, można powiedzieć, ale wasza. Więc mi też nie ufajcie. <laughs> Więc e, teraz patrząc na samego siebie lub na samą siebie, Kiedy doznajecie jakiejś reakcje, zauważajcie je w tu i teraz, co się z wami dzieje, jakie biochemiczne doznania czujecie w ciele. Dlaczego się w taki, a nie inny sposób uruchamiacie? To wam już pozwoli na zrozumienie samego siebie, bo każdy z nas jest troszkę inny, inaczej reaguje. Kiedy rozumiemy siebie i dlaczego coś wynika, bo każdy czyn ma swój skutek, więc każda reakcja w nas, w głębi, też nie jest przypadkowa. Ona jest skądś, tak? To się dzieje poprzez jakieś doznania z przeszłości. Więc obserwacja siebie, obserwacja oddechu na pewno ułatwia nie tylko zrozumienie tego na poziomie intelektualnym, ale również praktycznym. Kiedy oprócz zrozumienia tego naszym umysłem dojdzie do tego praktyka w życiu codziennym, w codziennych sytuacjach, w obserwowaniu doznań podczas medytacji, na przykład poprzez vipassanę, zaczynamy oczyszczać swój umysł i coraz rzadziej reagować na pewne rzeczy. Umysł zburzony to umysł niekreatywny. To jest umysł, który żyje jak bot, który działa na zasadzie bodźców. Jak jest trochę szczęścia, to się cieszę, ale jak już jest smutek, to znowu jestem pełny smutku. Jest sinusoida, a to się da przerwać. Wiele ludzi przerywało cierpienie i uwalniało się od cierpienia. Więc ty też możesz się nim stać. I ja również mogę się nim stać. Człowiekiem wolnym od cierpienia, który kocha bezwarunkowo wszystko i wszystkich, a przede wszystkim siebie i dba o siebie. A jak zadbać o siebie, to też oprócz umysłowych zagwozdek i wchodzenie głębiej w swój umysł poprzez medytację, trzeba też popatrzeć na to, jak żyjemy w tej rzeczywistości, w tym ciele konkretnym, w którym jesteście teraz. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to nagrałem poprzedni film, chyba tu się pojawi? Jesteś tym, co jesz. Także zapraszam do tego filmu, jeśli chcecie pokarmić się kolejną wiedzą, ale pamiętajcie, wiedza to jedno, praktyka jest dużo ważniejsza w tym momencie. Bo jeśli będziemy kumulować tylko wiedzę, to nigdzie nie dojdziemy. Będziemy co chwilę zahaczać cykl za cyklem, cykl za cyklem. A chyba chcemy się uwolnić już od tych cyklów. Żyć szczęśliwy, żyć w szczęściu, radości, w pełni. Dążymy do tego, żeby być pełnią.
Czy nie? Chyba że nie. Cokolwiek nie sądzicie, możecie napisać w komentarzu, polajkować ten film, udostępnić. I pewnie jeszcze wrócimy do tego tematu, bo można o nim gadać wiele. Jeśli o czymś zapomniałem, a na pewno o czymś zapomniałem, bo to jest tak obszerny temat, to wrócimy w, w innych filmach do tego i będziemy powoli, małymi kroczkami dążyć do przebudzenia. A teraz idziemy spać.